Piąta tajemnica światła, ustanowienie Eucharystii. Słowa Matki Bożej z dwudziestego siódmego października dwa tysiące trzynastego roku. Jak wielka jest tajemnica, o której pragnę Cię dziś pouczyć. Tajemnica Bożego Miłosierdzia zawiera się w krzyżu, ale nie sam krzyż pozostawił Jezus, odchodząc z tej ziemi. Pozostawił sam siebie w tajemnicy mszy świętej i Najświętszego Sakramentu. Msza święta jest wydarzeniem mistycznym, w którym prawdziwie człowiek na ziemi obcuje z Bogiem i z całym Kościołem, zarówno tym, który jest już w chwale, jak i tym, który pokutuje. Cały Kościół Święty ujawnia się jako jedno ciało w tajemnicy mszy świętej. Msza święta jest sercem Kościoła, który odchodząc z tego świata ustanowił mój Syn. W przeddzień swojej męki zapragnął obdarować ludzkość swoją ofiarą. Złożył ją Ojcu z samego siebie, zanim urzeczywistnił na krzyżu. Człowiek otrzymał Boga nie tylko jako przebłaganie, ale jako nieśmiertelność, którą może połykać każdego dnia. Ta ofiara stała się zjednoczeniem, które będzie trwać na wieki. Tajemnica tego sakramentu jest tak wielka, że nawet sam Pan Jezus zapragnął udzielić jej wyłącznie w sposób zakryty, tak aby dojście do pełnego pojęcia jej cudów wymagało świętości. Ciało i krew Boga zostało wydane na ofiarę za ludzkość. Krew, którą miał wylać, napełniła czarę miłosierdzia. Ta błogosławiona krew Nowego Przymierza nigdy nie będzie wyczerpana. Oto miłość, która karmi. Nie tylko odbiera sobie, aby oddać temu, kogo miłuje, ale wyrywa sobie, wydziera z samej siebie. W tym sakramencie Bóg Ojciec objawia się jako matka, która wyrywa swoje serce dla umiłowanych dzieci. Jedynym sposobem przywrócenia i zatrzymania w nich życia jest oddanie im własnego. Dlatego Bóg, nieśmiertelny ze swej natury, musiał stać się śmiertelnym, aby móc oddać swoją nieśmiertelność ludzkości. Moje dzieci, mój Syn umierając uzyskał dla was życie, a poprzez ustanowienie mszy świętej i Najświętszego Sakramentu obdarował was łaską swojej wiecznej obecności pośród was. Poprzez ten sakrament udziela wam życia, które sam posiada i czyni was stworzeniem nowym, odnowionym Jego ofiarą. Aniołowie nie mogą przyjmować Najświętszego Sakramentu, ale nie ich duchowa istota jest dlatego przeszkodą, ale ich nieskażona natura. Najświętszy Sakrament został ustanowiony dla człowieka i tylko dla człowieka, jako wyraz nieskończonego miłosierdzia Boga.
Bóg udziela w tym sakramencie jako uzdrowienie dla tego, co jest chore, i życie dla tego, co podlega śmierci. W doskonały sposób wypełnia to, co ułomne i niedoskonałe. Tylko ja, jako jedyny wyjątek zachowana od wszelkiego grzechu, otrzymałam również łaskę przyjmowania Najświętszego Sakramentu. Chociaż moja natura nie była skażona, moje serce było sercem człowieka, a rana, która została mu zadana, nie mogła być inaczej uleczona, a dusza moja przywrócona życiu, a tęsknota moja ukojona, jak tylko poprzez ten jeden, jedyny cud miłości zawarty w tajemnicy Najświętszego Sakramentu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć